Hej, witajcie! Zapraszam na kolejny odcinek z Infestation. Cel gry, jesteśmy akurat teraz sami. Cel gry będzie taki, by wejść na warsztat, poszukać trochę ludzi i zabić jak najwięcej celów. Miłego oglądania. Dobrze. Idziemy właśnie najbezpieczniejszą drogą. <laughs> Piszę sobie z jakimś graczem. Idziemy najbezpieczniejszą drogą, czyli odtąd do tego lasku właśnie. I tutaj, jak widzicie, baniak, przynajmniej jego tak nazywam, domek z baniakiem. To najlepsze miejsce na wejście, bo nie no, mało ludzi tędy nie przychodzi, nie mogę tak powiedzieć. Jakby to nazwać. Jest to bezpieczniejszym wejściem do Smallville po prostu. No, można tam czasami nawet coś znaleźć. O kurde, człowiek. No proszę. Zaczynamy zabawę.
Tak właśnie oto zabiliśmy jakąś osobę. Jak mówiłem, fajne to jest miejsce, bo niektórzy tu przychodzą. Mossberg, Mossberg, fajna rzecz, tyle mogę powiedzieć. Bardzo zręczna. Jak zdążyliście zauważyć, wystarczyło podejść, już człowiek nie żyje. No i mamy jakieś tam graty jego. Zawsze to coś. W pewnym sensie. Jedyne, co tu widzę fajnego, to Nailse. Lubię teraz zbierać to, co oni nam tu dali, bo jak wiadomo, później będzie potrzebne w jakimś celu. No. To wywalamy, po co mi to? Jak już to to do zabijania zombie. W sumie... Chips. To sobie zjedzmy. Dobrze. Gracz tu chyba już wszystko wybrał. Widzę oznak życia, <clears throat> ale to nie oznacza, że jest bezpiecznie. Dobrze, lecimy. Moje święte miejsce, czyli warsztat. O, jak pragniecie zauważyć. Ach, zombie mnie goni, chwilka. O, biegacz.
O, woda. Ciekawe, czy pusta, czy cała. Nieważne. Idziemy. Idziemy, jak widzicie, po murku. Skaczemy sobie tu po sandbagach. I już jesteśmy na warsztacie. Właśnie, co do sejfów tych. Będę po prostu wycinał momenty, kiedy będę w nich grzebał. Albo nie grzebał, tylko wpisywał hasło, więc... Dobrze, to co wyjąłem, jak widzicie już, to Nikt Wizja Customek, czyli jedna z najnormalniejszych rzeczy. O! Proszę bardzo, dwóch nowych ludzi. Zaraz się tam do Chwilkę tu postoimy, popatrzymy, co czynią. Proszę, do kogoś strzelają. A może to do mnie? Strzał ostrzegawczy? Nie. To nie było do mnie. I w tym problem. Czy ten zombie biegnie? Tu. Dobrze, nie wiem, czy warto tu nadal czekać. Wolę chyba podbiec do nich. I to lecimy. No i wiedziałem, że coś już mi wpadnie w oko. Dobrze. Widzicie tego zombiaka? Przypatrzcie się bardzo dobrze. Nawet nie zareagował. To jest właśnie magia, jeśli chodzi o... Czy ja tam widziałem człowieka? Czy to zombie był?
Teraz ja nie jestem pewien, bo nie słyszałem żadnych kroków. Ja? To zombie. Zdecydowanie. Bad zombie. Do you wanna fight? No. Leczymy sobie główkę. Co można tak długo robić w policji? Może zdążyli już mnie zauważyć. A może nie. Czysto, czysto, czysto. Czysto. Tylko nie mówcie, że się wylogowali. No rzeczywiście jacyś Ruscy to chyba byli. Takie znaki ruskie. Dobra, nie będziemy czekać, jak zginę, to zginę. A pieprzamy. Ciekawi mnie ten spokój. Za cicho. Coś tu nie gra. <clears throat> Z trudem dowiadujemy się, że osoby się wylogowały. No, napływa ludzi. Dobry znak. Jest to mój ulubiony serwer, na którym ciągle bywam. Ale nie podam kordów, chyba że gdzieś będzie przez przypadek. No, się mówi. Kana wpast. Klimberg. Kamery. No nic, wracamy na swój... O kurde, przyszedł. Hagej. Trzeba się zmywać do spokojniejszego miejsca. Bo zaraz naprawdę może tu się stać gorąco. Przy okazji pokażę działanie Walker Stalkera. A mianowicie jest sobie taki zombie. Idę do niego, teraz sobie kucam. Proszę bardzo. Czarna magia. Dosłownie. O, z takiej bliskości już atakuje. O kurde, VSS-ka. No, miałbym niemiło, jakby mnie trafił. Pozostaje jeszcze tylko pytanie, skąd strzela. A wiedziałem, że Kruger się przyda.
Puste butelki. Teraz gdzie jest snajper? Tomasz wpierdol. <laughs> Nie wytrzymam. Dobrze, trzeba namierzyć snajpera. Jeżeli jeszcze nas nie zdjął, to to podejrzane. O kurde. Gracz, którego słyszycie, jest gdzieś tu. Nie jestem pewien gdzie. Tam wali AVM. Tutaj jakiś gracz. Nie wiem, co robi. A może to on mnie strzelał? A może jest za murem i tam stoi? A może zaraz wymierzy do mnie z tej dziury? Tak czy inaczej, zobaczmy, co stanie się, jeśli wejdziemy szybko na warsztat. Mam przecież dwie możliwości. O, znowu słychać ciche chudy. Jest osoba. Dobra, powiedzmy, że udało nam się ich zgubić. O kurde. No proszę. O, dostaję. Blisko śmierć, blisko śmierć. Bardzo blisko jest już śmierć. W następnym odcinku, a stworzę go za chwilkę, będziecie mogli ujrzeć AVM-a w akcji, czyli że cały kolejny filmik poświęcę na strzelaniu z AVM-a.
No i tyle mogę powiedzieć. Liczę, że ten filmik wam się w jakiś sposób spodobał. No. Zapraszam na kolejne odcinki. Co tu jeszcze? Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Narka.